Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadłeś. Oczywiście klasycznie prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Mecze towarzyskie, reprezentacyjne trwają w najlepsze, więc o kuponach na, na, na te mecze sobie dzisiaj pogadamy. Ale zanim do tego przejdziemy, to chciałbym was poinformować, że Superbet odpalił naprawdę mocną, mocną promocję przed Euro. Jest okazja, żeby na każdy dzień meczowy podczas Mistrzostw Europy dostać dychę, czyli łącznie dwieście dwadzieścia złotych. Jak tego dokonać, to ja powiem zaraz, bo to jest niezbyt skomplikowany proces. Jeżeli nie chce ci się słuchać, to sobie skipuj do kuponów. Ja powiem o tej promocji. Odpalimy konkurs na dzisiaj i też przejdziemy do kuponów, więc słuchajcie, jest to promocja powitalna przygotowana dla każdego nowego gracza, który do trzynastego czerwca założy sobie konto w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. To jest w ogóle pierwszy podstawowy krok. Drugi krok to oczywiście akceptacja zgód marketingowych podczas zakładania konta, weryfikacja konta i wpłata na minimum pięćdziesiąt złotych. Jeżeli to zrobiłeś, jesteś zapisany do promocji na euro, do promocji, o której mówię. I musisz za minimum dwa złote, czyli dwa złote musisz poświęcić z konta depozytowego, zagrać zakład na to, kto wygra mistrzostwa. Możesz sobie zagrać na reprezentację Polski, Francji, Anglii, obojętnie. Masz sobie wybrać jedną reprezentację i zagrać to za minimum dwa złote, czyli dwa złote musisz zaryzykować. I to sprawia, że finalnie jesteś zapisany do całej promocji na euro. I dzięki temu każdego dnia Mistrzostw Europy, jak są rozgrywane jakieś mecze, dostajesz dychę. dwadzieścia dwa dni meczowe mamy, więc dostaniesz dwadzieścia dwa złote. Jeżeli wykonałeś te wszystkie kroki, o których mówiłem, zaczynając od założenia konta w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W komentarzu pod tym filmem podklejam wam też pełny regulamin tej promocji. No umówmy się, ciekawie sobie to wymyślił Superbet. Ciekawa promocja, taka nieszablonowa, niestandardowa. Osoby, które chciałyby sobie założyć konto i zgarniać dychę na każdy dzień z meczami podczas Mistrzostw Europy, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Serdecznie zapraszam. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam też do naszej grupy na Facebooku, na Instagrama, na Discorda, na dwa nasze pozostałe kanały. Strefa Typów, Strefa Typerów, wszystkie linki w opisie pod filmem. Na Instagramie cały czas publikuję codziennie jeden kupon grany za dwadzieścia pięć P L N-ów w ramach survivalu superbetowego. Serdecznie zapraszam na Instagrama, obstawiamy i lecimy z konkursem kasa na grę do zgarnięcia w Superbecie. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy trzeba. Łapę w górę zostawić tu, pod tym filmem i w komentarzu dopiecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Szwecją a Serbią. Dopisujcie swój nick gracza z Superbeta. Typujecie do osiemnastej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału na kanale Obstawiamy. siedem kuponów od osób, które już typowały.
Także dzisiaj jest mocno grany temat, mimo że to mecze towarzyskie. Zaczynamy od propozycji Filipa, czyli weterana, osoby, która najdłużej z nami jest. siedemdziesiąt osiem kuponów podanych przez Filipa na YouTubie, trzydzieści siedem trafionych, jedenaście tysięcy dwa złote profitu, ostatni kupon ładnie ustrzelony, trzy razy tysiąc złotych na trzy razy dwa tysiące sześćdziesiąt dziewięć. Minimum jedno trafienie Chorwacji w meczu towarzyskim z reprezentacją Portugalii. Chorwacja zagrała jeden mecz do tej pory towarzyski z Macedonią trzeciego czerwca, trzy do zera wygrali w bardzo ładnym stylu. E, Portugalia natomiast zagrała z Finlandią, cztery do dwóch wygrali. Dwa gole z Finlandią stracone. Do... Powiem Ci, że zastanawiająco ciekawy jest ten kurs na gola Chorwacji faktycznie. Podoba mi się też yy, kurs na gola Chorwacji. Filip do tego dokleja niszę, bo dokleja nam spotkanie, yy, słuchajcie, Onsala z Lunds, to jest dywizja pierwsza Ligi Szwedzkiej. Lunds ma strzelić minimum dwa gole. Do tej pory jedenaście meczów rozegranych. E, drugie miejsce w ogóle Lunds, dwadzieścia goli strzelonych, a ekipa Onsali dwadzieścia cztery stracone goli w jedenastu meczach, ostatnie miejsce w stawce, czyli mamy zderzenie mocnego faworyta z bardzo mocnym underdogiem i Filip twierdzi, że taka sklejka na dzisiaj daje profit. trzy razy dwa tysiące sześćdziesiąt dziewięć P L N-ów może wrócić. Dalej mamy kupon od Adama, który dwanaście razy typował, pięć razy trafiony kupon, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych rzucone w Etoto na e, Bot Team to Score'a w meczu U S A Kolumbia. To jest oczywiście też spotkanie towarzyskie, rozgrywane o dwudziestej trzeciej trzydzieści e, i o tyle, o ile w, z europejskimi ekipami możemy coś tam sobie pogadać, tak szczerze wam powiem, że takich meczów U S A czy Kolumbii za bardzo nie śledzę. Nie wiem nawet, jakie tu są kadry, więc akurat odnośnie tego meczu za dużo nie powiem. No jest liczone na to, że obie drużyny strzelą gola. Mamy overek półtora gola w meczu Realu Oviedo i Eibar. To są e, półfinał play-offów o awans do najwyższej klasy rozgrywkowej. E, I tutaj słuchajcie, jeżeli chodzi o rundę jakby podstawową, o ligę, sezon, nie? No to średnia goli w meczach Realu Oviedo było dwa dwadzieścia trzy, dwa osiemdziesiąt pięć, jeżeli chodzi o Eibar. To jest pierwsze spotkanie półfinałowe. Wydaje mi się, że tu jest też mecz rewanżowy. Tak, będzie mecz rewanżowy, więc tutaj proponowany over półtora. I mamy jeszcze dorzucone zwycięstwo Kups, czyli Finlandię z Oulu na własnym terenie. I jeżeli sobie zerkniecie na tabelę, to stwierdzicie sami, że to faktycznie może być dobry pomysł. Kups dziesięć meczów, dwadzieścia dwa punkty, liderują. Oulu dziewięć meczów, siedem oczek uzbieranych, trzecie miejsce od końca w całej stawce. Więc tutaj propozycja od Adama na taką niszę i jeden mecz towarzyski. Kolejna propozycja jest od Arka, który dziewięć razy typował, pięć kuponów trafił, cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia pięć profitu, osiemset pięćdziesiąt złotych rzucone na również spotkanie niszowe, bo mamy też tą Szwecję, dywizję pierwszą Falkenberg e, z Rosengardem i tutaj jeżeli chodzi o obie te drużyny, to chociaż sobie zerknijmy. jedenaście meczów rozegranych Falkenberg, dwadzieścia dwa gole strzelone, ale tylko osiem straconych. Rosengard w jedenastu meczach e, strzelał osiemnaście razy, trzynaście goli tracił. Jeżeli faktycznie znowu gospodarze nie wzbiją się tutaj na wyżyny swojej mocnej defensywy, bo taką mają z tego co widać po, po tych rozgrywkach i po tej tabeli, No to powinno być dobrze, nie? Bo overowa liga, ale pytanie, czy tutaj Falkenberg nie zamuruje jakoś bardzo mocno i dadzą sobie tego gola strzelić. Do tego overek półtora gola w meczu Mołdawia-Cypr po prostu ma to być kurs, który doklei taki sensowny, yy, który będzie doklejony i zrobi się sensowny dubel, nie? Z sensownym kursem. Taka propozycja od Arka, dalej jest mocno grany dubel. dwa tysiące złotych od Wojciecha, który dziewięć razy typował, pięć razy trafiał, sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt cztery profitu. No i właśnie dwa tysiące złotych ładowane na overek, moim zdaniem za dużo, ale to jest tylko moje zdanie. Over trzy i pół goli w meczu Belgia-Luksemburg. Okej, ja wiem, że to jest Luksemburg, no ale ta Francja, która grała przed chwilą z Luksemburgiem, Francja, która wyszła najmocniejszym składem te kilka dni temu, tylko trzy zero wygrali, nie? To też nie jest powiedziane, że ta Belgia, która grała Czarnogórę dwa do zera kilka dni temu w meczu towarzyskim, że oni tu strzelą cztery gole, bo wydaje mi się, że Luksemburg nie będzie w stanie goli, gola strzelić Belgii, no a over trzy i pół trzeba pokryć, nie? I to jest dwa tysiące złotych na to rzucone. Do tego jest doklejony handicap dodatni na Irlandię. W ogóle wydaje mi się, że ciężkie bety na tym kuponie. Hiszpania przed chwilą grała z Andorą, wygrali pięć do zera. Oyarzabal wszedł na boisko w drugiej połowie, strzelił hat-tricka. Także no tutaj forma Hiszpanii dosyć dobra. Ja wiem, że to tylko Andora, nie? E, może faktycznie będzie tak, że nie będą gonić się już tutaj między sobą Hiszpanie o jakiś mega dobry wynik i ten handicap dodatni zostanie pokryty, ale to też nie jest jakiś mocny handicap dodatni, bo wystarczy trzy do zera i jest typ w łeb, nie? Więc akurat tutaj Wojciech ładuje ogromną kasę na to, ale do mnie te typy akurat jakoś specjalnie nie przemawiają. Często jest tak, że jak powiem, że coś mi się nie podoba, to wchodzi bez problemu, więc tym razem też tak może być. E, propozycja kolejna jest od Łukasza. siedem razy typował, tylko dwa razy trafił, ale stawkowanie po pozwoliło mi utrzymać trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych profitu. Za pięć stówek overek półtora gola w Serie B brazylijskiej Guarani Operia, Operario, Operario, Operario. Piękna drużyna. Eee, Nie podoba mi się, dlatego że to jest początek rozgrywek. dwa dwanaście średnia goli, jeżeli chodzi o Guarani, ale tylko jeden dwadzieścia pięć e, gola w meczach e, Operario. osiem meczów rozegrali, słuchajcie, pięć goli strzelonych, pięć goli straconych. No dosyć underowo, nie? Do tego mamy e, polską piłkę graną, bo mamy B T T S-a w meczu G K S-u Bełchatów i Legia, Legia Druga Warszawa. Czyli e, Polska trzecia liga, no takie rzeczy są grane, jak nie ma rozgrywek ligowych, nie? G K S Bełchatów trzydzieści trzy mecze, pięćdziesiąt pięć czterdzieści siedem bilans goli, sześćdziesiąt osiem trzydzieści siedem bilans goli, jeżeli chodzi o Legię i overek trzy i pół goli proponowany też tutaj w tej lidze. L K S Łomża, e, proszę Ciebie, gra na własnym terenie z Pilicą Białobrzegi. Pilica to już spadła z tego, co widzę. W ogóle ostatni mecz w sezonie, nic się nie zmieni dla jednych i drugich. Bilanse bramkowe fajne. Łomża trzydzieści trzy mecze, czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt jeden, ale najistotniejsze jest to, że Pilica trzydzieści meczów, trzydzieści goli straciła, strzeliła, ale straciła osiemdziesiąt sześć goli. osiemdziesiąt sześć goli straconych w trzydziestu trzech meczach, over trzy i pół proponowany. Nie wiem, czy to są dobre typy, musicie sami ocenić. Przedostatni kupon jest od Pawła, który dziewięć razy typował, pięć razy trafiał, trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dwa złote profitu i mamy zwycięstwo Słowenii, która gra, proszę ciebie, mecz towarzyski oczywiście na, na własnym terenie z Bułgarią. Słowenia pierwszy mecz towarzyski wygrała z Armenią dwa do jednego, a jeżeli chodzi o Bułgarię, zremisowali na wyjeździe z Rumunią. No wydaje mi się, że po prostu pod faworyta łapane, bo e, lekkim faworytem ta Słowenia raczej powinna być w tym meczu i rożne mamy w spotkaniu Szwajcarii, dorzucone Szwajcaria z Austrią. W tych towarzyskich w meczu Szwajcarii było osiem kornerów, w meczu Austrii było kornerów siedem. No, w meczach reprezentacyjnych fajnie są postawione, postawia, powystawiane te linie z ciekawymi kursami, coś takiego proponuje nam Paweł i mimo że dzisiaj gówniana oferta, bo tak trzeba sobie powiedzieć, to tych propozycji w sumie dużo się zebrało. Jeżeli chodzi o ten film, to by było na tyle. Serdecznie dziękuję, do sam-, że oglądałeś do samego końca, dziękuję za zostawioną łapę w górę, dziękuję za subskrypcję. Jeżeli zostawiłeś, trzymam kciuki za twoje kupony, niech coś tam sobie wejdzie, jak masz pograne, niech się zieleni, jak ta koszulka Lazio. Dobrego dzionka, uśmiechu na twarzy, trzymajcie się, pozdro, siema, elo. Nara!